Siema, jestem Marek. Dzisiaj zaprosiłem do siebie pewną youtuberkę, aby zrobić na niej tak zwanego przez Marcina Dubiela i inne stworzenia podobne pranka. Ale nie będzie to zwykły prank pokroju Marcina Dubiela, a wręcz przeciwnie, będzie on naprawdę świetny. A mianowicie chodzi o to, że podam tej youtuberce 5 razy wodę z kranu, a mój kamerzysta za każdym razem, kiedy będzie podawał wodę, będzie ją krótko charakteryzował, przez co zasugeruje tej youtuberce, co ma powiedzieć na temat każdej wody. Zobaczymy, czy sobie z tym poradzi. Ale o szczegółach tego filmu dowiecie się w trakcie, także koniecznie zostańcie do końca. Zapraszam do oglądania. Drodzy widzowie, prawie bym zapomniał o najważniejszej kwestii ostatnich kilku tygodni, a mianowicie jesteśmy coraz bliżej 1 miliona subskrypcji, a tym samym pobicia rekordu Polski. Zatem jeżeli oglądasz ten film i jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to jak najszybciej. Naprawdę polecam mój kanał, znajdziecie tutaj najlepsze filmy na świecie. Siema, jestem Marek. Dzisiaj sprawdzę, czy Klaudia ma również wyczulone tak mocno kubki smakowe jak ja i czy uda jej się odróżnić drogą wodę od wody ubogiej. Co o tym myślisz?
Sądzę, że może być trudno, ale chyba dam radę.
Więc zapraszam do oglądania. Jako że mam tutaj zaraz kuchnię, to Klaudia będziesz musiała za każdym razem wchodzić na chwilę do góry, żebyś po prostu nie widziała, jaka woda jest nalewana.
Okej.
Dobra.
Dobrze, Klaudia, zapraszam tutaj.
Dobra, tutaj będzie cięcie. Jak coś, to jest ta taka średnia półka, nie?
Ok.
Czyli 8 zł mniej więcej.
To nie wiem, co mam powiedzieć, że nie jest najgorsza, ale na co dzień bym jej nie piła?
No musimy jakoś tak opisać, że jest troszeczkę lepsza od tych, które są w tych biednych sklepach.
Porównać?
Także powiedz, że jest w sumie super, że jest dobra.
No dobra,
A później...
czyli że jest minimalnie lepsza od tych przeciętnych, ale na co dzień bym jej nie piła, czy nie?
No, coś takiego.
Także Klaudia, to jest pierwsza woda. Spróbuj, jak smakuje i oceń ją.
Okej. No jest okej, lepsza od tych takich przeciętnych, ale chyba na co dzień bym jej nie piła. No nie.
Myślisz, że inaczej smakuje?
Tak.
Może teraz wystaw ocenę w skali od 0 do 10.
6.
6 na 10.
Tak.
Dobrze, kamerzysto, przynieś następną wodę.
No dobra, już mam następną.
Połóż, kamerzysto.
No dobra, tu będzie cięcie i będzie tak.
Chwila.
To jest ta woda z wyższej półki. Znaczy, no już 20 zł kosztuje, nie? Za 1 litr.
Okej.
To co mam powiedzieć?
To
Że jest lepsza od tamtej?
No nie wiem, no weź najpierw może posmakuj, zobaczysz.
powiedz, że czujesz mniej
Nie no, musi być lepsza. I co, lepsza trochę, czy nie?
Nie wiem, jak to ująć, ale po prostu mniej kamienia czy czegoś w niej czuć. Nie wiem, jak to ująć.
bardziej czysta, miększa.
O, no.
No to możesz tak powiedzieć.
<laughs> Miększe.
Albo że czuć prestiż czy coś.
No dobra.
Że czuć mniej więcej prestiżu, bo jest miększa.
Dokładnie.
<laughs> Dobra.
No dobra, dawaj Marek, druga scena.
Klaudia, mamy tutaj drugą wodę, spróbuj.
W niej już czuję troszeczkę większy prestiż, bo jest miększa w porównaniu do tamtej poprzedniej.
Smakuje ci bardziej niż tamta?
Mhm.
Mogłabyś ją pić na co dzień?
Może nie na co dzień, ale kilka razy w tygodniu tak.
Okej, to w takim razie ponownie ocenę od 0 do 10 dla tej wody.
8.
8.
Tak.
No to przejdźmy do następnej.
Klaudia do góry musi iść. To będzie ostatnia? Może teraz kranówę dam, co?
Daj kranówę ostatnią, bo jak będzie kranowa, to ja to...
Dobra.
Do tego, tam z powrotem.
Dobra, ale musisz też posmakować, nie?
No, wiem, jak kranowa smakuje.
No dobra, no.
Piło się, jak się było dzieckiem.
To co, skrzywi się tak?
Fuj. No skrzywia się i to wypluje z powrotem, nie? Tam do tego.
No dobra, no. Dobra, mam już wodę. I ta znowu niska półka, nie?
Ale niższa od tamtej, czy co?
No, znaczy
Ile kosztuje ta woda?
czekaj, ta woda? Nie wiem, z 6 zł, 7?
6 zł, no to taka lepsza niż jest za większości sklepów.
A z wodą z lodowca nagrywamy, czy już nie? Może nie, co? Czy nagrywamy z lodowca też?
No to już prędzej tej nie dawać. Jak będzie ta najlepsza i ta najgorsza, to po co dwie takie same mniej więcej?
Albo dobra, powiedz, że ta jest lodowca, żeby było.
Dobra.
No dobra.
No to samo powiedzieć, że jest, nie wiem.
Że jest super, że nigdy takiej nie piłaś i powiedz, że może coś jeszcze w niej pływa, jakieś drobinki minerałów.
No dobrze.
No możesz tak powiedzieć, że jest schłodzona troszeczkę. Mam nadzieję, że sobie poradzisz. No to nagrywam już? Git.
No tak, no dobra. Ja nie jestem stworzona do takich poważnych produkcji.
Ale czy ty możesz się śmiać? Jak najbardziej. Jak cię śmieszy taka woda, to...
<laughs> Dobra, dawaj.
No poczeka śmieszne, stoi sobie i czeka.
Dobra, dawaj, nagrywamy.
Zaczynamy.
Nie wiem.
Przed nami jest już chyba czwarta woda, także Klaudia, spróbuj.
Okej.
Co się śmiejesz?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Co jest takiego śmiesznego w wodzie?
No patrz na nią i powiedz, że nie jest śmieszna.
Dobra, jeszcze raz to nagrajmy.
Jeszcze raz nagrywam? Dobra, to...
No.
Dobra, to jest woda z lodowca niby, tak?
Tak.
Ja dam tam ustawienia, że woda z lodowca.
Dobra.
Dobra, przed nami już chyba czwarta woda, także Klaudia, ty jej też musisz spróbować.
Okej. No ja nie mogę patrząc się na niego. No patrz, on jest czerwony.
Dobra, ewentualnie zrobimy...
Czemu?
Dobra, ewentualnie bez tej.
Ale co cię tak śmieszy, bo ty jesteś cały czerwony, jak się na ciebie patrzę i nie mogę. Dobra, ostatni raz. Patrz się do tyłu albo do góry.
Dobra, weźmy, pomijmy tą wodę, co?
No nie, dawaj.
To się nie śmiej po prostu, dobra.
No tak.
Do it. No, już. Uhu.
Dobra.
Dobra. Ej, bo Lord się wkurzy.
Przed nami już chyba czwarta woda, także Klaudia, ty też musisz spróbować.
Okej. Ta jest chyba najlepsza z wszystkich, które dotąd piłam. No, widać jeszcze w niej minerały, które pływają. Jest taka najmiększa, no. To <laughs> no ja nie wiem, co mam gadać. No co mam powiedzieć o wodzie? No co mam powiedzieć? No słuchaj, jest przeźroczysta.
Dobra, Klaudia, przed nami już chyba czwarta woda, której też musisz spróbować.
Okej.
Jak?
To jest chyba najlepsza ze wszystkich. Wyczuwam w niej drobinki i jest o wiele miększa od tej poprzedniej.
Okej, czyli sugeruję, że jest dobra.
Mhm, chyba najlepsza z tych wszystkich dotąd.
Dobra, przed nami została jeszcze jedna, ale tej też musisz ocenę wystawić.
Tej? No 10 na 10.
Okej, w takim razie poprosimy następną wodę.
Dobra, jest nagrane.
A ta jest jaka? Zła, dobra, średnia?
Ta będzie kranowa, tak? Teraz.
A, dobra, no.
Teraz kranowa leci.
Klaudia, kamerzysta niesie już ostatnią, piątą wodę. Musisz tutaj przyjść.
Dobra.
To w takim razie to...
Dobra, teraz cięcie i to jest ten, to jest kranuwa, jakby co.
Kranowa, okej.
No to, że tam wyczułaś, nie?
No to chyba ta scena akurat nie będzie długa, po prostu weź to i... Nie wiem.
No dobra, ja się nie będę śmiać.
Wypływ. Bez przedłużania, tej wody też musisz spróbować.
Okej, to już jest ostatnie, tak?
Tak, to jest ostatnia woda.
Co to jest?
Niedobra?
Fuj! Nawet tego wypluć nie mogłam.
Naprawdę?
No.
No to podejrzewam, że jest rzeczywiście niedobra. Zgaduję nawet, jaką ocenę możesz jej dać.
A mogą być na minusie?
No w sumie, mogą być.
No to takie -5.
Minus 5?
No, fuj.
A nie minus 50?
A minus 100 może też być.
Dobrze.
Dobra, to teraz już Marek, czy później?
Co?
Kamerzysto, weź tą wodę, abyśmy mogli podsumować ten film. Klaudia oficjalnie została sprankowana.
Co? Czemu?
Obejrzysz sobie film, dowiesz się szczegółów. Dajmy jej chwilę na wytłumaczenie.
Czemu tamte nie były gazowane, a ta jest gazowana? Ta ostatnia była. Oni pewnie teraz mawiają, że to była kranowa, wszystko to nie była kranowa,
No bo
No, gazowana była nie kranu.
bo... Tylko ostatnia była gazowana, a inne nie były gazowane.
No, wszystkie cztery wody były kranówy, a potem podmieniliśmy i daliśmy butelkowaną na
4 wody były kranowe.
To ostatnią.
kranówę. Tak.
No dlatego, bo... Co? Nie.
Zasubskrybujcie koniecznie kanał Klaudii.
Przez to, że zostałam oszukana, to zapraszam bardzo serdecznie, bo naprawdę czuję się oszukana. Jak tak mogłeś?
No widzisz, mogłem.
Ja tu liczyłam poważną produkcję, a to co?
Bezwzględny, co?
Co nie?
Klaudia, ja wszystko mogę i nie muszę się z nikim liczyć.
No.
Dobra, kończymy. No pożegnajcie się, pożegnajcie się.
To pa!
Do zobaczenia.
A ty nawet nie masz czasu na gadanie, zasłaniamy to.